Ja wiem, kto powinien zapłacić. Wszyscy powinni zapłacić dzikom za wertykulację. To nie są tanie rzeczy, drodzy Państwo, a tak pięknie zwertykulowany trawnik przez dziki. Ha! No, dziki powinny was solidnie skasować w tym Legionowie.
Jest to jakiś pomysł.
Prawda? Więc należy się cieszyć, że nie trzeba dzikom płacić. No, może w żołędziach co najwyżej. Czas na prognozę pogody teraz już taką całkiem serio. Pani Magdo?
Zmiany nas czekają i w zasadzie przysłowie w marcu jak w garncu sprawdza się tutaj doskonale, bo w pogodzie w ciągu najbliższych 2 dni w zasadzie będzie działo się wszystko.
Ale jak?
Będą wiosenne burze, będzie słońce, będzie trochę chmur, opadów deszczu, ale zdarzą się też opady mokrego śniegu, śniegu z deszczem to w kolejnych dniach, także
A będzie krupa śnieżna i gradziny?
już się zdarzały, ale no dzisiaj taka seria burz może się zdarzyć w wielu regionach. Na termometrach jeszcze cały czas wysokie wartości, bo od 12 stopni w Suwałkach do 17 w Zielonej Górze i we Wrocławiu, ale no muszę Państwa chyba zmartwić, bo już pewnie każdy z nas czeka na to ciepło. To będzie ostatni tak ciepły dzień. Później drastyczny spadek temperatury.
Ale co w tym roku?
Ostatni na jakiś czas. <laughs> W tym roku to...
Znany z pesymizmu.
<laughs> Trochę się zmartwiłem, drodzy Państwo.
Ja generalnie chyba przynoszę raczej tą gorszą pogodę, ale aż tak to nie. <laughs> Myślę, że nie.
Będziemy musieli popracować nad grafikiem.
Ale na kilka dni musimy się liczyć z ochłodzeniem. <laughs>
Magda, wielkie dzięki za teraz. Do zobaczenia przed 7, bo teraz już 6:30, więc czas na panią Justynę.
Tak jest, będzie serwis. Zapraszam.
Pani Magda, jak się patrzy na taki Dubrownik, takie niebieskie niebo, takie piękne morze.
Mhm. Ale u nas też dzisiaj bardzo ciepło. Tak prawie jak w Dubrowniku.
<laughs> Okej.
<laughs> Nawet 15-16 stopni w centrum to myślę, że całkiem nieźle, całkiem nieźle, biorąc pod uwagę to, że w takiej Hiszpanii, która jest teraz najcieplejsza, mamy około 20 stopni.
Chorwacja.
To Polskę i Hiszpanię różni teraz zaledwie, dzisiaj będzie różnić zaledwie kilka stopni. To dlatego, że do nas cały czas dopływają bardzo łagodne, bardzo przyjemne i ciepłe masy powietrza, ale niestety, proszę Państwa, wszystko co dobre szybko się kończy, a więc te masy
Ja już wyniosłem na strych zimową.
<laughs> no, ktoś tu nie ogląda i nie słucha prognoz pogody.
To teraz ją zniesie.
<laughs>
Słucham, ja wychodzę z założenia, że jak jest 12 stopni, to już można w krótkich spodenkach.
Można, ale jak są 2 stopnie, bo takie prognozy też mamy na ten tydzień.
To wtedy w spodenkach do kolan. <laughs> Na przykład.
Odważnie.
Nieco dłuższy.
<laughs> Ale co kto lubi.
Nieco dłuższy. W rzeczy samej, drodzy Państwo, godzina 7 na zegarach, więc czas na najważniejsze informacje. Z Magdą spotkamy się przed 7:30, z Justyną spotkamy się teraz.
Tak jest.
Jak my to mamy wszystko znakomicie zaplanowane dzięki panu Tymkowi.
I idzie zgodnie z planem.
No, <laughs> to już nie przeszkadzam.
Dobrze, to już.
Czas na prognozę pogody, czas na spotkanie z Magdą Adamowicz.
Dzień dobry.
Mówimy tylko o dzisiaj, bo dzisiaj jest ok, jutro już nie jest ok.
No, dzisiaj burze, to tak Już ta zmiana pogody do nas wkracza, już, bo to jest chłodny front atmosferyczny, który już nad Polską przynosi.
Ale wiosenne. Pani Magdo. Pani Magdo, ja to próbuję optymistycznie, a pani to wszystko torpeduje.
Ale ja na pewno znajdę w tej pogodzie jakieś optymistyczne.
Rozmawialiśmy o pracach ogródkowych z panią Magdą. To już jest ten czas, pani Magdo.
Tak jest. Dzień dobry. Myślę, że tak, dlatego że wiosna się rozkręca, chociaż jeszcze czeka nas jeden epizod zimowy i ten epizod już za chwilę, więc mogą zdarzyć się przymrozki, więc jeśli państwo...
To będzie bardzo krótkie spotkanie z Magdą Adamowicz. Przed chwilą powiedziała, że jestem w wieku jej rodziców. Serdecznie pozdrawiamy rodziców, teraz czas na pogodę.
<laughs> Pozdrawiamy oczywiście. <laughs> Chociaż nie wiem, czy o tej porze oglądają sobotę. Pewnie jeszcze nie, ale może babcia, dziadek to tak. Tak, naraziłam się trochę, więc nie mam dużo czasu. Powiem Państwu tę najważniejszą informację. Dzisiaj pierwsze wiosenne burze pojawią się w centrum, na zachodzie kraju. To tutaj może zagrzmieć, tutaj też większe sobie przejdą. To za nimi napłynie arktyczny chłód wprost z północy, dlatego na termometrach 2, 3, maksymalnie 4 stopnie. Taką prognozę mamy w poniedziałek i opady śniegu, głównie na północnym wschodzie i na wschodzie kraju. Także krajobraz nam się zabieli. Być może nie na tyle, żeby skorzystać na przykład jeździć na sankach, ale zimowe kurtki jak najbardziej przydadzą się.
Magda Adamowicz, porozmawiamy sobie przed 9:30, młoda damo.
No to ładnie.
<laughs> Dziękuję za teraz.
<laughs> Dziękuję.
To człowiek może się ciekawych rzeczy dowiedzieć. Okazuje się, że pani Magda niedawno miała urodziny, miała świetną imprezę.
Ale że co? I to nie 18.
To nie 18, nie byłem na tej imprezie, chociaż podobno było bardzo dużo ludzi.
<laughs> Wcale. Tego nie mówiłam.
To czas na pogodę. Masz jakieś 10 sekund.
10 sekund, dziękuję.
<laughs>
A szkoda, bo tyle informacji do przekazania.
Żartuję oczywiście.
No ale dzisiaj <laughs> aktualnie mamy strefę opadów rozciągającą się.
Co dobre nie trwa wiecznie.
Podobno jakaś impreza była.
Starość nie radość. <laughs> Młodość nie wieczność.
Ale podpadłam dzisiaj.
Słyszałeś też, że była jakaś.
Słyszałem, tak. Słyszałem tylko.
To ja już idę.
Pa Magda.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Ale nie za zaproszenie. Justyna Sieklucka, czas na najważniejsze informacje.
Tak, to będzie. Serwis będzie.
Magda Adamowicz, dzień dobry. A przed nami cała gama pogodowych atrakcji. Będą zarówno pierwsze wiosenne burze, będą momenty ze słońcem, z chmurami, z deszczem, ale w kolejnych dniach temperatura drastycznie się obniży i czekają nas nawet opady śniegu, a więc w marcu, jak w garncu, sprawdza się tu idealnie. A dzisiaj już nad Polską przemieszcza się front atmosferyczny, który przynosi nam opady deszczu w pasie od Pomorza przez centrum Mazowsze aż po ziemię świętokrzyską, Małopolską I Beskidy. To właśnie tam teraz przelotnie pada deszcz, a w ciągu dnia te opady deszczu mogą pojawić się wszędzie, bo za jednym frontem będzie wędrował drugi, kolejny, który w drugiej części dnia w centrum, na zachodzie przyniesie burze, a podczas burz spadnie więcej deszczu, do 15 litrów wody na metr kwadratowy, możliwe również silniejsze porywy wiatru do 80 km na godzinę. Ale jednocześnie to będzie ostatni tak ciepły dzień, bo cały czas jeszcze do Polski płyną łagodne masy powietrza, które już niedługo zostaną wypchnięte przez właśnie wspomniane przeze mnie fronty atmosferyczne. Dzisiaj na termometrach we Wrocławiu nawet 17 stopni, a już teraz mamy tam 13 i 14 stopni, 16 stopni Łódź i Warszawa, 13 stopni Olsztyn, najchłodniej na Suwalszczyźnie, bo tutaj 12 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, tylko w burzach oczywiście silniejszy, a ciśnienie cały czas bez większych zmian na barometrach w Warszawie dzisiaj w południe 1000 hektopaskali. A kolejne dni?